No cóż, mamy święto dzisiaj w gminie Korycin. Święto z kilku powodów. Po pierwsze, oddajemy do użytku, a właściwie można powiedzieć, że już oddaliśmy do użytku kolejną inwestycję, niby niedużą, bo wartość, która oscyluje około 250 tysięcy złotych, to się wydaje, że to jest niewiele, że to jest prawie nic, ale zależy z którego punktu widzenia się patrzy, tak? Z naszego punktu widzenia, mówię naszego jako samorząd, mówię naszego jako wieś, jako społeczna, lokalna ludność, to jest wiele, ponieważ oddaliśmy do użytku, poświęcona została lokalna droga we wsi Gorszczyzna, która dla tej wsi znaczy tyle, co rozwój, co przyszłość, co kolejne przedsięwzięcia, które z tą drogą mogą być związane. A tym bardziej, że jest to wieś niewielka, każdy z mieszkańców produkuje ser koryciński, stąd też już jest nazwana Gorszczyzna wieś korycińskiego sera. Nowe oświetlenie, które przy okazji budowy tej drogi również żeśmy zafundowali tej wsi, ale takie nieco inne, stylizowane, ma dodać charakteru temu nowemu przesłaniu, które przed tą wsią stoi. Mamy już przygotowane kolejne zamierzenia dla tej miejscowości, drewniane bramy, wjazdowa, wyjazdowa. No i właśnie tu, w miejscu, w którym jesteśmy, punkt rekreacyjno-turystyczny, gdzie można będzie samemu usiąść, odpocząć, gdzie zatrzymają się przepływający kumiałką kajakarze, gdzie zatrzymają się wędrujący szlakiem pieszym, jadący szlakiem rowerowym turyści, czy również my, mieszkańcy, gdzie ludzie, którzy przyjadą do Gorszczyzna, żeby zobaczyć, jak się produkuje, jak powstaje ser koryciński, będą mogli tu być poczęstowani nie tylko serem korycińskim, ale również innymi produktami, które są przez mieszkańców wytwarzane, tak jak to było od wieków, chlebek, różnego rodzaju mięsidła, konfitury i tak dalej, i tak dalej. Więc trzeba się z tego cieszyć, co właśnie też i czynimy.
Jesteśmy pełni nadziei, że ona wpłynie bardzo dobrze, że to jest podstawa, to jakby grunt pod nogami, pierwszy taki decydujący krok, bardzo ważny w kierunku promocji naszego produktu, jakim jest ser koryciński swojski. Myślę, że ona nie tylko Komfort naszego życia poprawi, ale przede wszystkim wygląd naszej wsi, bo jak nas widzą, tak nas piszą. A mamy bardzo dużo gości, którzy do nas przyjeżdżają po nasz ser, chcą kupić jego na miejscu u nas w domu, chcą porozmawiać na temat tego sera, chcą wiedzieć o różnych szczegółach, które trudno dowiedzieć się w sklepie albo gdzieś na targowisku czy na festynie. I także myślę, że to jest bardzo, bardzo wielką taką promocją i sera korycińskiego i no, dla nas to na pewno bardzo wielkim udogodnieniem i myślę, że bardzo dobrze na sprzedaż i na reklamę naszego produktu bardzo dobrze to wszystko wpłynie.
No jest to jednocześnie okazja, żeby podziękować wszystkim, którzy przez te 25 lat wnieśli swoją cegiełkę do rozwoju gminy, do rozwoju Polski. Sam człowiek niczego nie zrobi. To tutaj mądrość ludzi, z którymi pracujemy, spowodowała, że jesteśmy na takim etapie, jakim jesteśmy, że gmina Korycin kojarzona jest bardzo pozytywnie, że jest to w sumie produkt. A to dzięki mądrym radnym, dzięki kompetentnym pracownikom, którym można zaufać, gdzie mogę wyjechać i praca idzie tak jak trzeba. To również sprawne jednostki gminne, ludzie, którzy w nich pracują, zarządzają, to mieszkańcy, którym serdecznie dziękuję, bo to wspólny sukces. To gdzie człowiek by nie pojechał, w gminie ślady są widoczne tej naszej wspólnej działalności. Często pod ziemią, czasami nad ziemią, czasami mury, czasami <laughs> w chmury, tak. Ale to są fakty, których nikt nam nie zabierze.
Myślę, że jest to praca, która pozwala mi się rozwijać, która daje mi bardzo dużo satysfakcji, bo tu jest mnóstwo spotkań z ludźmi, mnóstwo pracy zarówno z mieszkańcami, jak i z osobami, które przyjeżdżają zupełnie z zewnątrz, zarówno z osobami, które pracują w samorządzie na tym najniższym szczeblu lokalnym, jak i z tymi, które się pojawiają na szczeblu rządowym, na szczeblu wojewódzkim, krajowym. Mnóstwo firm, mnóstwo gości z zagranicy, wspólnych projektów, więc to jest przede wszystkim rozwój i ogromna przyjemność.
Po 35 latach pracy medal złoty za długoletnią służbę jest wielkim wyróżnieniem i satysfakcją, ale właściwie te zadowolenie i satysfakcję należy przypisać wszystkim nam, całej wspólnocie samorządowej, ponieważ 27 maja obchodzimy 25-lecie samorządu terytorialnego, dzień ustanowiony Dniem Samorządu przez pana prezydenta, więc ta nagroda należy się nam za służbę, ale i wszystkim, którzy na rzecz naszej gminy Korycin pracowali, pracują i będą pracowali. Zatem cieszymy się i jest nam niezmiernie miło.
A czy to ciężka służba?
Trzeba lubić tą pracę, a trzeba być Otwartym na rozwój gminy. Jeśli sprawia to satysfakcję i się lubi to, co się robi, to ja myślę, że ta służba jest warta tego.
Drodzy mieszkańcy Korycina, jak i okolic, całej gminy Korycin. Samorząd to nie są władze gminy, to nie jest wójt, to nie jest rada gminy. Samorząd to jesteście wy, mieszkańcy. Pamiętajcie o tym, że to wy, jako społeczność lokalna, tworzycie, jesteście największą wartością tej gminy, tworzycie tę gminę. Ale dzięki dobremu przywództwu, przywództwu waszego wójta, rady gminy, żeście osiągnęli przez te 25 lat tyle, ile większość z gmin nie była w stanie osiągnąć. Byliście prekursorami większości inwestycji, które były realizowane ze środków zewnętrznych. Życzę wam tego, żebyście przez kolejne 25 lat tak pięknie się rozwijali. Wszelkich sukcesów i gratuluję.
I tu, i wcześniej rozmawialiśmy o tym, że to jest rzecz niesamowita. To powstanie niezależnego polskiego, samodzielnego samorządu w 1990 roku otworzyło przed rozwojem naszego kraju drzwi. I gdyby tak się nie stało, to żylibyśmy w innym świecie, w innym państwie, w innym kraju, co widać na Ukrainie, co widać w innych państwach Europy Wschodniej. Mądrość ludzka, konsekwencja w działaniu, współpraca spowodowała, że to jest zupełnie inna wieś, to są zupełnie inne miasta, to jest zupełnie inna Polska i nie mamy się czego wstydzić, patrząc na to, co żeśmy zrobili, patrząc na to, jak wyglądają państwa Europy Zachodniej. Oczywiście wiele jeszcze przed nami do zrobienia, ale z każdej, tak jak dzisiaj, inwestycji należy się cieszyć.